Ten moment, gdy oczekiwania dobiegają końca. Przed meczem każdy lubi dzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi analizami, ale teraz przyszedł czas. Dobry wieczór! Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Dziś dla Państwa mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dzisiaj zapraszamy na spotkanie w ramach rozgrywek pucharowych. Będzie ciekawie. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Sukces w pucharach wymaga cierpliwości, sprytu i głębi składu. To od trenera zależy, czy w początkowej fazie rozgrywek zdoła przekonująco wpoić podopiecznym wizję ostatecznego triumfu. Pamiętajmy, że o zdobyciu trofeum marzy każda z drużyn, ale wszystkie poza jedną po drodze czeka rozczarowanie.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Thank you. Enjoy the game.
Bomba w górę! Gramy! Cole. I to tyle z tej akcji. No, w takim tłoku w środkowej strefie trudno o celność podań. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Dogrywa piłkę w pole karne. No ale jednak za blisko bramkarza. Pewnie to łapie. Morris. Odebrał tę piłkę jak na treningu. Może być groźnie. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku.
Burgess. Hutton. Dobra intuicja, jest przejęcie. Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu. Ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno. Czego spodziewasz się po gwieździe tego zespołu?
Ma aktualnie fantastyczny okres. Strzela jak na zawołanie. W ciągu trzech ostatnich spotkań powiększył dorobek, a popatrzmy, muszą to strzelić.
I udało się zablokować. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Przeciwnik mocno go teraz naciska. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartkę? Zobaczmy. Ale przymierzył. Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka. Prowadzą zatem 1-0. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Chyba będzie gol. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Hutton. Oddają piłkę. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! I strzela! Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Rzut rożny. Druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Udane wejście w przeciwnika.
Ale okazja teraz! Jest gol! Tak, teraz odskakują na dobre! Na razie 2-0. Dobrze.
Dziś prawdziwy spektakl. Mamy nadzieję, że żadna z ekip nie zawiedzie i zobaczymy sporo ofensywnej piłki. Zostańcie Państwo z nami. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Witam Państwa Tomasz Smokowski, a ze mną komentuje Jacek Laskowski. Dziś, drodzy Państwo, czas na mecz o ligowe punkty. No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Ekipa gości zaczęła sezon bez fajerwerków, ale i bez wstydu. Jeden punkt to nie trzy, a zwycięstwo to nie remis. Chyba można więc powiedzieć, że piłkarze powinni w następnych spotkaniach.
Niesamowita okazja! Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Głęboko w pole karne zagrywa. Zepsuty atak, a zapowiadało się naprawdę ciekawie. No i ładnie teraz przechodzi do środka pola. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Morris. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Strzał z daleka, ale spokojnie broni. Pewna interwencja. Wright. Oj, prosta strata. Takie faule nie uchodzą płazem. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. No, takim strzałem to go nie pokona.
Burgess. Ostre, twarde, skuteczne wejście. I rywal zostaje w tyle, ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku. Stewart. Doskonała piłka za plecy obrońców. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka! No to mamy 1-0. Green. Rose. Wilson. Powiedzieć, że trochę zabrakło do szczęścia, to nic nie powiedzieć.
Odległość spora, ale to nie usprawiedliwia takiego pudła.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. I to tyle z tej akcji.
Happy birthday to the coolest football player, Bodie Jeffries. Happy birthday from all your friends and family.
Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Strzał z daleka! Skuteczna interwencja, piłka wybita. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Scott.
Widać wyraźnie, że sztab szkoleniowy wydał nowe wytyczne dotyczące taktyki. Będą teraz za wszelką cenę utrzymywać się przy piłce, minimalizując liczbę ryzykownych zagrań, a stawiając na szybką, krótką grę, atak i ciągłe zbliżanie się do strefy zagrożenia. To taktyka wyczerpująca obronę drugiej ekipy. Takie wieczne gonienie za piłką może szybko zmęczyć fizycznie i niejednokrotnie psychicznie.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie.
Ma stuprocentową szansę! No i niecodzienna sytuacja. Od razu trzy zmiany w jednej drużynie. Danny Rose. Rose. Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura. Cierpliwie budują akcję. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. No to powinno być wyrównanie. Stuprocentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Mogą potem tego bardzo żałować.
Hutton. Rzut rożny. Druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
No i zapisujemy ten strzał głową. Tyle, że piłka poleciała niezupełnie tam, gdzie powinna. Albo powiedzmy wprost, zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
Pewnym usprawiedliwieniem jest presja ze strony linii obronnej, ale i tak oczekiwalibyśmy lepszego efektu.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Zdecydowane wejście teraz. Green. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Leicester City długo zabiegało o ten transfer, ale w końcu udało się.
To aż niewiarygodne, że pozyskali tak dobrego zawodnika, a trafiła im się wyjątkowa okazja.
Centruje w pole karne, ma do kogo. Broni to! Niesamowita parada!
Danny Rose. Piłka szybuje w pole karne. No i nici z tej dobrej akcji. Ten występ niewątpliwie mógł się podobać. Wszystko zagrało jak należy.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra.
Wilson. Piłka znowu w ich posiadaniu. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Teraz może być groźnie. Czy będzie z tego wyrównanie? Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. Rywale przejmują piłkę. No i odjechał teraz z piłką. No, takim strzałem to go nie pokona. Znowu mają piłkę. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. O, i to był książkowy odbiór piłki. Burgess. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to...
Nie, nie ma gola! Bramkarz broni karnego. Bez dośrodkowania tym razem. Nie kombinuje, wrzuca. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Decyzja sędziowska jest ostateczna. Spalony.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. Wilson. Rose. Indywidualna akcja. Może być ciekawie, ale to za mało. Obrona szybko załatała tę dziurę. Może być groźnie. Co wymyśli w tej sytuacji? Ależ to było wejście! Tu mogła być bramka.
Ależ teraz gorąco się tutaj zrobiło na trybunach, proszę Państwa. Kibice nie tracą nadziei i robią wszystko, co w ich mocy, by dodać skrzydeł swym ulubieńcom. Do końca spotkania zostało już niewiele, ale dzisiejsi gospodarze wciąż mają czas na tę jedną przemyślaną akcję, która przyniesie im wyrównanie.
Wright. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Co teraz wymyśli? Budują atak. Wciąż tutaj walczą o wyrównującą bramkę. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Centra w pole karne. Uwaga, udany przechwyt teraz. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
To pochwalam.
Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej 2 minuty. Burgess. I co teraz? Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę 2 goli. I to już.